Jesteśmy w miejscu, które jest bardzo wyjątkowe z wielu powodów. Po pierwsze, kaplica Świętej Trójcy na Zamku Królewskim w Lublinie jest miejscem bardzo ważnym z punktu widzenia historii Polski. To tutaj polska szlachta zgodziła się na koronację Władysława Jagiełły na króla Polski. Tutaj zgodziła się na jego zaślubiny z Jadwigą. W Lublinie wychowywali się synowie króla Kazimierza Jagiellończyka, a polscy królowie bywali tu wielokrotnie. Tutaj wreszcie odbyła się msza święta z okazji podpisania Unii Lubelskiej. Po drugie, to miejsce jest wyjątkowe samo w sobie, dlatego że kaplica Świętej Trójcy na Zamku Lubelskim zewnętrznie jest kaplicą gotycką. Jej konstrukcja, jej architektura jest typowa dla cywilizacji zachodniej, dla Zachodu, dla kultury zachodnioeuropejskiej, dla chrześcijaństwa zachodniego. Ale to, co widzimy tutaj, jej wnętrze, te freski, te dekoracje malarskie, ich wykonanie zlecił król Władysław Jagiełło. One są zupełnie inne. One są wschodem. One są typowe dla chrześcijaństwa wschodniego, dla kultury ruskiej, dla kultury bizantyjskiej. To miejsce to jest symbol spotkania wschodu z zachodem. Unikatowy na skalę nie tylko Polski, ale ogólnoświatową. Co więcej, to miejsce to jest symbol wielokulturowej, wielowyznaniowej, wieloetnicznej Rzeczpospolitej, której powstanie przypieczętowano właśnie tutaj w Lublinie poprzez podpisanie Unii Lubelskiej. Po trzecie, to miejsce jest niestety także symbolem tragicznych dziejów tych ziem. Jak napisał Timothy Snyder, Europa Środkowa i Wschodnia to są skrwawione ziemie. I to miejsce jest tego symbolem, dlatego że oryginalny gotycki Zamek Królewski już nie istnieje, bo zmiotły go wojny. Została tylko ta kaplica i została tuż obok stojąca wieża zamkowa. Ten zamek, który widzimy dzisiaj, został zbudowany na początku XIX wieku, co znamienne, jako więzienie. I przez kolejnych 130 lat to miejsce było więzieniem. Najpierw więzieniem Królestwa Kongresowego, później więzieniem carskim, gdzie przetrzymywano tu między innymi powstańców styczniowych. Później to było w okresie II Rzeczpospolitej również więzienie. Później oczywiście pojawili się tu Niemcy.
A w końcu pojawiło się NKWD i Urząd Bezpieczeństwa Publicznego i tutaj na tym zamku więziono, prześladowano wszelkich wrogów władzy ludowej. Więc to miejsce jest bardzo ważne i bardzo symboliczne, ale to miejsce skłania także do pewnej refleksji. Wschód był, jest i będzie dzisiaj i kiedyś bardzo ważny z punktu widzenia Polski w różnych wymiarach, tych dobrych i tych złych.
Wschód i Zachód spotykają się nie tylko w kaplicy Świętej Trójcy na Zamku Lubelskim, ale także w wielu miejscach, uliczkach, ludziach i wydarzeniach naszego miasta. To wspólne dziedzictwo europejskie daje narodom Europy Środkowej i Wschodniej poczucie więzi, solidarności i wspólnoty. Dla nas jest ono inspiracją do odkrywania przyszłości i teraźniejszości naszego regionu. To tutaj w sercu Lublina, jako zespół Europy Wschodniej, spotykamy się, rozmawiamy i debatujemy. Inspiruje nas miasto, region, jego historia, nietuzinkowi ludzie, wielokulturowość i wielonarodowość. Nie sposób nie wspomnieć słów wybitnego historyka, założyciela Instytutu Europy Środkowo-Wschodniej, profesora Jerzego Kłoczowskiego, który mówił o tym, że Unia Lubelska zawarta w naszym mieście była przykładem integracji dla wielu państw europejskich. Odegrała ona ważną rolę, jeżeli chodzi o historię polityczną i kulturową Europy. Do Unii Lubelskiej nawiązuje także koncepcja ULB, którą pozostawili dla nas Jerzy Giedroyć i Juliusz Mieroszewski. To oni podkreślali znaczenie relacji Polski ze wschodnimi sąsiadami. Także Jan Paweł II wspominał o Unii, zwracając się do Polaków i Litwinów, ale także do Białorusinów i Ukraińców, mówiąc o potrzebie pojednania od Unii Lubelskiej do Unii Europejskiej. Dziś współpraca państw Europy Wschodniej jest bardzo istotna, nie tylko w wymiarze symbolicznym. Takim przykładem dobrych relacji i możliwości współpracy jest litewsko-polsko-ukraińska brygada imienia wielkiego hetmana Konstantego Ostrowskiego, która stacjonuje w naszym mieście. Ta współpraca państw Europy Wschodniej jest bardzo istotna ze względu na zapewnienie bezpieczeństwa, pokoju i stabilności Europy i całego świata.
Do wspólnych kart historii nawiązywali także założyciele Trójkąta Lubelskiego, a w przyszłości kto wie, być może i kwadratu po dołączeniu demokratycznej Białorusi, którzy podpisali wspólną deklarację wileńską jako wyraz wspólnoty europejskiej, jako wyraz chęci ciągłej i trwałej współpracy, razem pokonując przeszkody i mierząc się z wyzwaniami.
Wyzwania, z jakimi mierzą się państwa Europy Wschodniej, są z jednej strony konsekwencją procesów, jakie miały miejsce po dramatycznym rozpadzie Związku Radzieckiego, z drugiej strony są konsekwencją przekształceń, jakie obserwujemy na obszarze poradzieckim przez ostatnie 3 dekady. Procesy gospodarcze i polityczne w Europie Wschodniej mają kluczowy wpływ na sytuację Europy Środkowej. Z jednej strony mamy do czynienia z tendencjami integracyjnymi, które mają istotny wpływ na politykę wewnętrzną i zagraniczną Ukrainy i Mołdawii, z drugiej strony z kontrpropozycją Federacji Rosyjskiej, której celem jest odbudowa wpływów na obszarze poradzieckim. Pierwszym krokiem na drodze do realizacji tego celu jest wchłonięcie Białorusi. Zarządzanie kryzysem, sztucznie wywoływany separatyzm, propaganda i dezinformacja stanowią element dobrze znanej doktryny dziel i rządź. Próbą implementacji owej doktryny jest przeciągający się konflikt na wschodzie Ukrainy, powtarzające się wojny gazowe i handlowe oraz budzący duże zainteresowanie kryzys na granicy polsko-białoruskiej. Z tego powodu analiza sytuacji politycznej i społeczno-gospodarczej ma istotny wpływ na proces decydowania politycznego administracji publicznej różnego szczebla.
Reasumując wypowiedzi moich przedmówców, pragnę podkreślić, że Ukraina, Białoruś i Mołdawia są położone na linii cywilizacyjnego rozłamu między Wschodem a Zachodem i w każdym z tych państw występują ostre konflikty społeczno-polityczne. Centralne miejsce w regionie zajmuje Ukraina. Z biegiem okoliczności Instytut Europy Środkowej rozpoczął swoją działalność niemal jednocześnie z objęciem władzy w tym państwie przez Wołodymyra Zełenskiego i jego partię Sługa Narodu. Zmiany, jakie wówczas zaszły na scenie politycznej Ukrainy, otworzyły szerokie pole działania dla analityków. Zespół Europy Wschodniej, który reprezentujemy, analizuje wewnętrzne procesy polityczne, społeczne i gospodarcze i politykę zagraniczną Ukrainy, Białorusi i Mołdawii.
Na bieżąco informujemy naszych czytelników i najwyższe władze państwowe Polski o najważniejszych wydarzeniach w regionie. Zwracamy szczególną uwagę na pojawiające się tam pozytywne i negatywne tendencje, piszemy ekspertyzy i tworzymy prognozy rozwoju wydarzeń. Wiele uwagi w naszych publikacjach, seminariach i podcastach poświęcamy kwestiom obronnym, m.in. stosunkom Ukraina-NATO i dostosowaniu się armii tego państwa do standardów sojuszu. Naświetlamy postępy Ukrainy w kierunku europejskiej i euroatlantyckiej integracji, a także pogłębianie rosyjsko-białoruskiej integracji w ramach państwa związkowego. Ważne miejsce w pracach zespołu zajmują również zagadnienia ekonomiczne i finansowe, a także kwestie bezpieczeństwa energetycznego. W ostatnich 2 latach na pierwszy plan wyszła również tematyka pandemii COVID-19, sposobów jej ograniczania i jej wpływu na sytuację społeczną i gospodarczą w Europie Wschodniej. Istotna część naszej działalności polega również na wypracowaniu rekomendacji dla zacieśniania współpracy między Polską a państwami regionu, zwłaszcza w ramach Partnerstwa Wschodniego i Trójkąta Lubelskiego. W związku z tym skupiamy się również na zagadnieniach dyplomacji publicznej, kulturalnej i ekonomicznej. Jesteśmy świadomi naszej odpowiedzialności za każde słowo pisane i mówione. Rozumiemy bowiem, że dzięki naszej pracy dzień dzisiejszej Europy Wschodniej pozostanie w historii. Podobnie jak sceny przedstawione na dawnych freskach w zamkowej kaplicy Trójcy Świętej, które skłaniają nas do refleksji, że teraźniejszość wywodzi się z naszej przeszłości, my, naświetlając współczesne wydarzenia, otwieramy drzwi w przyszłość.